W przypadku negocjacji rolnych między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi można wskazać kilka głównych obszarów zadań, które należy zrealizować. Przede wszystkim kwestia stawek celnych. Budujemy strefę wolnego handlu, w związku z tym od razu zakładamy, że będziemy redukowali stawki celne nie tylko na artykuły przetworzone, ale również na artykuły rolne. Może nie jest to jedno z najbardziej ambitnych wyzwań w tychże negocjacjach. Te stawki w przypadku handlu rolnego one są oczywiście wyższe niż w przypadku handlu artykułami przetworzonymi, ale też nie jest to taka skala, która by w sposób dramatyczny zniekształcała wzajemne strumienie handlu. Jaka jest skala, tak, tejże ochrony? Ona jest wyższa po stronie Unii Europejskiej, tak około trzykrotnie. Dlatego też potencjalne otwarcie rynku spowoduje większy napływ amerykańskich produktów do rynku europejskiego niż w drugą stronę. Problemem w przypadku stawek celnych są tak zwane kominy taryfowe, czyli takie bardzo wysokie stawki celne. One mogą sięgać nawet rzędu tam 200, 300, 400, 400% i dotyczą sektorów wrażliwych. W związku z tym takim kolejnym punktem istotnym z punktu widzenia tychże negocjacji jest właśnie stworzenie takich list zawierających towary wrażliwe, w przypadku których będą utrzymane takie wyższe stawki celne, ale nie powinny być one aż tak dotkliwe, jak są obecnie. W przypadku tychże negocjacji rolnych także są podejmowane negocjacje dotyczące kontyngentów taryfowych, tak? Czyli stosowania niższych niż zwykłe stawki celne i w tym przypadku należy po jednej i drugiej stronie takie kontyngenty wypracować i zrobić tak, żeby one nie były zbyt asymetryczne, żeby nie dawały większych korzyści jednej bądź drugiej stronie. Tutaj takim przykładem takich nierównych kontyngentów jest umowa między Unią Europejską a Kanadą, tam gdzie te kontyngenty są nierówne i tutaj się pojawia pytanie, kto bardziej na tym skorzysta i spodziewany jest większy jednak dostęp, tak jak w przypadku umowy ze Stanami Zjednoczonymi w stosunku do rynku europejskiego. Oprócz kwestii celnych, kolejnym ważnym, istotnym problemem, który będzie wzbudzał z pewnością spory i kontrowersje, to jest kwestia regulacyjna, kwestia stosowanych środków sanitarnych, fitosanitarnych i norm technicznych. W obu przypadkach, czyli zarówno w przypadku Unii Europejskiej, jak i Stanów Zjednoczonych, mamy rozbudowane systemy dotyczące dopuszczania produktów rolnych, żywności do rynku. Jedna i druga strona podkreśla, iż <laughs> systemy drugiej są dobre, że się sprawdzają, z tym, że pojawia się pytanie, czy uda się je w jakiś sposób ujednolicić, zharmonizować, zbliżyć. Najłatwiej rozwiązać ten problem tych standardów różnych poprzez ich wzajemne uznanie.
Z tym, że to znowu będzie powodowało, tak jak już wcześniej wspominałam przy okazji kwestii celnych, zdecydowanie łatwiejszy dostęp do europejskiego rynku dla amerykańskich producentów, więc tutaj się pojawia pytanie, czy ta asymetria korzyści nie spowoduje jakichś turbulencji w tychże negocjacjach, czy się nie stanie, tak jak w przypadku wielostronnego systemu handlowego WTO, że te negocjacje rolne spowodują impas w negocjacjach.
Czy uprawniona jest teza, że ustępstwa w obszarze rolnictwa przyniosą nam benefity w innych kwestiach istotnych dla rozwoju europejskich gospodarek?
Wydaje mi się, że taka teza może zostać postawiona. Negocjujemy w różnych obszarach i zazwyczaj jest tak, że sumujemy ten bilans korzyści i strat i wskażemy sobie jakieś takie sektory bardziej priorytetowe z punktu widzenia Unii Europejskiej. W przypadku Unii Europejskiej rolnictwo na pewno nie jest tym najbardziej konkurencyjnym obszarem, który możemy zaoferować we wzajemnych relacjach handlowych. Raczej będziemy szukali innych, bardziej korzystnych obszarów negocjacyjnych, w których będziemy się zachowywali w sposób bardziej ofensywny, czyli na przykład kwestia sektora usługowego. Dlaczego mówię o kwestii sektora usługowego? No bo przede wszystkim w przypadku artykułów przemysłowych przetworzonych stawki celne są niewielkie, zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku. W związku z tym uwolnienie tego rynku nie będzie determinowało jakichś dużych efektów w postaci kreacji handlu, więc tym potencjałem jest sektor usługowy. Już w strategii lizbońskiej wskazywano, że tym potencjałem rozwojowym, którym dysponuje Unia Europejska, który w sposób nieefektywny jeszcze wykorzystuje, jest sektor usługowy. My próbowaliśmy uwalniać ten rynek w postaci dyrektywy Bolkesteina, to się nie udało, no ale może uda nam się sprzedawać w większym stopniu usługi na rynku Stanów Zjednoczonych. Tutaj chociażby będziemy patrzyli na takie bardziej zaawansowane sektory usługowe, usługi biznesowe, usługi finansowe, które na pewno mają jakby taki potencjał dla dalszego rozwoju.